Dzień dobry. W tej lekcji zajmiemy się wizualizacją i omówimy najważniejsze rzeczy związane z panelem KP300. Chcesz być na bieżąco? Subskrybuj kanał, aby nic Cię nie ominęło. A teraz rozpoczynamy pracę z TIA Portal. Gdy chcemy pracować z nowym urządzeniem, warto w pierwszej kolejności zapoznać się z dokumentacją do tego sprzętu. No i jeżeli chodzi o panel HMI, no to tutaj co trzeba w tym panelu ustawić. Do tego mamy dedykowany rozdział, więc to w pierwszej kolejności trzeba przeczytać. No i oczywiście podłączenie zasilania. Więc w kolejnych lekcjach będziemy zajmować się panelem o takim numerze zamówienia, więc jeżeli wpiszesz taki numer zamówienia albo bezpośrednio KP300, no to pojawi Ci się jeden z linków, właśnie urządzenie firmy Siemens. No i wówczas możesz przejść na taką stronę. Czy tutaj dokładnie widać, że będzie to panel KP300 Basic. No i można tutaj pobrać dodatkowe informacje, czyli PDF. No i też poniżej mamy tutaj kilka informacji o tym urządzeniu. Więc proponuję Ci pobrać ten PDF. No i wówczas zobaczysz coś takiego, czyli w takim dokumencie spis możliwości tego panelu, jakie są jego rozmiary i tak dalej, funkcjonalności związane z tym, co można dodać i wyświetlić na ekranie, w jaki sposób można się połączyć i tak dalej, i tak dalej, więc możesz ten dokument przejrzeć. Więc do każdego urządzenia jest taka ogólna dokumentacja. No i dalej możesz wpisać taki ciąg cyferek i numerów albo bezpośrednio HMI Device Basic Panel. Więc tutaj chodzi o dokumentację. No i wówczas powinieneś otrzymać takiego PDF-a. No i tutaj mamy wszystkie informacje związane z panelami rodziny Basic. Więc jeżeli chodzi o najważniejsze informacje, to sekcja związana z montażem i podłączeniem. Czyli jeżeli chodzi o montaż i połączenie, tutaj mamy na przykładzie panelu KTP 400, KTP 600, czy panel dotykowy z przyciskami.
Więc tutaj warto przejrzeć te informacje, jak to powinno być zamontowane, jeżeli to jest montaż już na szafie sterowniczej, bo jeżeli montujesz to, czy chcesz wykorzystać na biurku, no to może być po prostu położone na biurku, nie musi być w ten sposób zamontowane, jak widzisz na tych ilustracjach. No i kolejna sekcja to podłączenie, więc tutaj najważniejsza część to wtyk od zasilania. No i tutaj dokładnie masz pokazane, jak to podłączyć. Więc jeżeli chodzi o część zasilania, więc w każdym panelu jest dokładnie tak samo, potrzebny jest plus i minus napięcia stałego 24 V. No i kolejna rzecz to podłączenie sieciowe, czyli panele mogą być obsługiwane za pomocą sieci Profibus, połączenia szeregowego, no albo połączenie przez sieć Ethernet, Profinet, więc panel KTP 300 obsługuje sieć Profinet, czyli jest potrzebna zwykła skrętka. Kolejna sekcja, którą tutaj zobaczymy, czyli operacje na urządzeniu. No i tutaj mamy sekcję operacje na urządzeniu KP300 Basic, więc ten panel ma przyciski. No i mamy opis tych przycisków, jak tutaj można te przyciski wykorzystać. Kolejna część to konfiguracja, więc mamy konfigurację KP300, więc poszczególne rzeczy, które możemy tutaj ustawić. No i ostatnia część to uruchomienie projektu, czyli musimy ten projekt oczywiście przetransferować na urządzenie. Więc tutaj właśnie mamy te informacje, jak to wygląda. Więc zapoznaj się z tymi dokumentami, jakie są możliwości. No i ten sprzęt będziemy wykorzystywać w kolejnych lekcjach. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o wizualizacji, jak przygotowywać ekrany i wykorzystać możliwości sprzętu i TIA Portal, zapraszam do kursu Zostań projektantem HMI, tam dowiesz się więcej na ten temat. Pamiętaj o subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych lekcjach. Pozdrawiam, Tomasz Gilewski.